Halo, halo ludzie, hippiesi, hipsterzy i kosmici, mówi do was Knur Konesur i dzisiaj będziemy mówić na temat Arrana Machrie Moor w wersji Cask Strength. I tutaj akurat, jeżeli chodzi o tego Arrana, którego miniaturkę mam z The Whisky Exchange, to ta nazwa Arran zaczyna powoli przez destylarnię Arran przestawać być używana. Kwestia jest taka, że Arran przez długi czas było jedyną destylarnią, która była na wyspie Arran, zbudowana w 1994 albo 1995 roku. Także przez długi czas w ogóle nie było żadnych destylarni na wyspie Arran. Przez ostatnie 25 lat z haczykiem była tam jedna destylarnia. Natomiast w 2019 roku otworzyła się druga siostrzana destylarnia, która nazywa się Lagg, przez 2G. Arran jest destylarnią, która mieści się w miejscowości Lochranza na północnym cyplu wyspy, natomiast Lagg jest destylarnią na południu wyspy, dosyć nową i nowoczesną i fajnie rozwiniętą, fajnie zbudowaną destylarnią, która prawdopodobnie będzie miała też Visitors Center, o ile już nie ma go w tej chwili. Cała idea destylarni Lagg polega na tym, że Arran przez kilka tygodni w roku robił whisky dymną, w przeciwieństwie do większości roku, kiedy robili whisky, w której zupełnie nie było żadnego dymu. I stwierdzili, że bardziej może lukratywną, bardziej może dobrą dla nich opcją jest otworzyć drugą destylarnię, która będzie tylko i wyłącznie robiła whisky dymne. I to, co prezentuje sobą Arran Machrie Moor, ma być, czy tam w tym momencie jest w trakcie przebrandowywania się na po prostu Machrie Moor. I we wszelkiej komunikacji ze strony destylarni jest powiedziane, że te współczesne, chwilowe whisky, które są jeszcze wyprodukowane przez Arran, to są Machrie Moory, które są wyprodukowane na rzecz, czy też na zamówienie destylarni Lagg. Także nazwa Machrie Moor przechodzi pewną transformację, przechodzi przejście z rąk z marketingu destylarni Arran na marketing destylarni Lagg. Oczywiście destylarnia Lagg, jak otworzyła się w 2019 roku, to jeszcze nie mogą sprzedawać oficjalnie żadnej whisky. Mogą sprzedawać natomiast napój, który jest na bazie ich spirytusu, czyli New Make Spiritu, który gdzieś tam w destylarni czy też w niektórych sklepach w Szkocji można sobie dostać. O Arranie Machrie Moor już było, ale w wersji podstawowej. Tutaj mamy oczywiście wersję, która nazywa się Cask Strength. W międzyczasie Arran wydał też kilka innych Machrie Moorów już pod marką Machrie Moor, także żeby to znaleźć na ich stronie, to trzeba się troszeczkę przeklikać na jakieś serie limitowane i inne takie rzeczy. I można zobaczyć, że są tam whisky, które są też dymnymi wersjami Arrana, ale są leżakowane czy też finiszowane w różnych ciekawych, wymyślnych beczkach, co bardzo mnie interesuje i prawdopodobnie też się tym niedługo zainteresuję. W przypadku tego Arrana Machrie Moor mamy leżakowanie w beczkach po bourbonie.
Tak mi się zdaje, nie jestem teraz w stanie sobie dać uciąć ręki, że tak jest, o ile jest gdziekolwiek powiedziane, w jaki sposób faktycznie te whisky są leżakowane i przez jaki czas one są leżakowane. To, co można powiedzieć natomiast, to to, że nazwa tutaj gra dosyć dużą rolę dla marketingu i mamy Machrie Moor, które jest takim torfowym bagniskiem, powiedzmy torfową polaną, która jest na zachodnim brzegu wyspy Arran. I tamże na zachodnim brzegu wyspy Arran mamy piktyjskie pozostałości kamiennych kręgów. Takie rzeczy, które kojarzyć się mogą trochę ze Stonehenge, a trochę z mniejszymi budowlami kamiennymi, że tak powiem. I ten akurat okrąg, który, czy też to koło kamienne, o którym mówimy, które leży na polanie, czy też na rumowisku, czy też na bagnisku, które nazywa się Machrie Moor. Znowu mamy za oknem pięknie ujadające mewy, tak jak kilka odcinków temu. Ten akurat konkretny kamienny krąg nazywa się Fingal's Cauldron Seat i to można sobie fajnie rozbroić, rozpakować tą nazwę do czegoś, co może być dla ludzi trochę fajnie pobudzające wyobraźnię, że tak powiem. Fingal jest w mitologii szkockiej i przy okazji też irlandzkiej bardzo znanym olbrzymem, z którym kojarzy się bardzo dużo różnych górskich historii i z którym kojarzy się dużo różnych też miejsc, tak jak na przykład Fingal's Staircase, czyli ogromne bazaltowe teoretycznie schody, ogromna konstrukcja bazaltowa prehistoryczna, która była uważana przez średniowiecznych czy praśredniowiecznych Szkotów za schody, po których chodziły olbrzymy. I między innymi od tego też była nazwa właśnie, że to są schody, którymi posługiwał się Fingal. Tutaj mamy ten kamienny krąg i mamy kamienny krąg, który nazywa się Fingal's Cauldron Seat, czyli tak jakby siedzenie przy kociołku Fingala, więc można sobie wyobrazić, że ten kamienny krąg to były głazy, które były otoczeniem ogniska, na którym stał kocioł, z którego sobie Fingal gotował i potem jadł. Jako taka ciekawostka mogę też powiedzieć, że Fingal, jeżeli interesujecie się z strongmanami, to za czasów Mariusza Pudzianowskiego, to 15-20 lat temu powiedzmy, tradycyjną konkurencją w sportach siłowych czy też w strongmanach było przerzucanie czegoś, co nazywa się Fingal's Fingers. I to były takie ogromne metalowe pręty, które trzeba było podnieść, ustawić do pionu i przewalić na drugą stronę i to się nazywało palcami Fingala właśnie.
Na opakowaniach whisky Machrie Moor mamy psa, który jest przywiązany smyczą do kamienia i ten pies nazywał się Bran. To był pies Fingala, który, jak głosi legenda, był kiedyś właśnie do tego miejsca, do tego kamiennego kręgu w Machrie Moor przywiązany. Stąd też taka grafika, taka prezentacja, która nawiązuje bardzo fajnie do tej mitologii, do tych starych, starych legend i przekazów szkockich. Ale wracając do tego, co mamy tutaj w butelce. Nie mamy filtracji na zimno, nie mamy dodanych barwników, nie mamy podanego wieku niestety. Prawdopodobnie jest to whisky zabutelkowana w 2018 roku, ponieważ współcześnie sprzedawane Machrie Moory już nie mają tej nazwy Arran. Mamy whisky, która jest w mocy beczki, która w tym momencie, w tym przypadku akurat wychodzi na 56,2% alkoholu i mamy około 20 ppm dymu. Wydaje mi się, że to jest chyba wszystko, co mogę na temat tej whisky powiedzieć. W Wielkiej Brytanii 48 funtów około, czy niecałe 5 dych, w Polsce około 240 zł. I tak jak widać w kolorze, jest to whisky, która jest dosyć jasna, dosyć słomkowa, więc taki tradycyjny, bardzo jasny kolor, który kojarzy się z whisky bez dodanych barwników, leżakowanych właśnie w beczkach po bourbonie. Trzeba natomiast będzie zobaczyć, co tutaj się będzie kryło w tej whisky na nosie. Na nosie rzeczy, które kojarzą się trochę z wypiekami. Mamy jakąś skórkę z chleba, mamy jakieś takie ciastka maślane, jakieś takie właśnie trochę może biszkopty nawet. Mamy troszeczkę dymu, bardzo, bardzo niewiele tego dymu i mamy jakieś trochę cytrusów i trochę jakichś takich owocowości, która kojarzy się może z jakimiś takimi bardzo niedojrzałymi, bardzo kwaskowatymi gruszkami. Może nawet trochę zielonych jabłek się tutaj kryje. Im więcej niuchamy, im dłużej niuchamy, tym więcej wychodzi dymności z tej whisky. Natomiast na nosie wcale ona nie atakuje, nawet jeżeli pociągnie się dosyć mocno nosem z kieliszka, to wcale ona nie atakuje alkoholem, co zdecydowanie jest na plus. Trzeba zobaczyć, co będzie tutaj na języku, także slancie. Na języku mamy trochę kwaskowatości, trochę słodyczy, trochę nie tyle wytrawności, co czegoś takiego trochę też właśnie wypiekowego, takiego ciastowego, kojarzącego się z karmelizacją, także skórka chleba, także ciastka maślane, także z jakiegoś takiego nawet może ciasta drożdżowego, sama skórka właśnie. Mamy troszeczkę dymności, ta dymność na poziomie 20 ppm jest tutaj bardzo, bardzo nieprzytłaczająca i niezabijająca innych odczuć, które gdzieś się tutaj kręcą.
Mamy gruszki, mamy kwaskowatość i świeżość cytrusów, mamy trochę wanilii, mamy trochę solonego karmelu, mamy może trochę agrestu, mamy troszeczkę białych porzeczek, może nawet kojarzyć się tutaj trochę jakiejś kwiatowości, kwiecistości, takiej dosyć mocno kojarzącej się z whisky highlandowymi, więc powiedziałbym, że może trochę owoce morwy, może trochę kwiaty lipy, czegoś w tym stylu. Jest tutaj jakaś taka fajna lekkość i lotność, taka mocno kwiatowa. Ta strona owocowa, która jest w tej whisky, kojarzy mi się trochę, jak mówiłem, gruszki, cytrusy, ale kojarzy mi się też trochę śliwki i kojarzy mi się też trochę jakaś taka dynia, albo coś w tym stylu. Albo dynia, albo taki butternut squash, taki typ dyni, która jest bardzo popularna tutaj w Wielkiej Brytanii. Mamy gruszki, mamy cytrusy, mamy agrest, mamy trochę białych porzeczek, mamy trochę jakiejś morwy, trochę jakiejś takiej kwiatowości, trochę lipy, ciastka maślane, dymność bardzo delikatną, bardzo łagodną, na finiszu może troszeczkę popielastą, ale mimo wszystko po dłuższej chwili ciągle wybrzmiewają tutaj te owoce i wybrzmiewa tutaj też to pieczywo, także sam ten finish, sama ta dymność, która zamienia się troszeczkę w popielastość, nie jest tutaj jakoś nieprzyjemna, ona ciągle sobie bardzo przyjemnie współgra z całą resztą tego, co się dzieje w tej whisky. Całkiem w porządku opcja. Lekko dymna, natomiast z bardzo ciekawym, owocowym charakterem tego, co Arran zazwyczaj ma w swoich destylatach, czyli rzeczy, które kojarzą mi się właśnie z gruszkami, cytrusami. Normalnie w Arranie kojarzy mi się trochę takiej dębiny i zielonych jabłek, co tutaj też może jest trochę wyczuwalne do pewnego stopnia. Nie mamy tutaj prawie że żadnego ataku alkoholowego, co muszę oddać tej whisky bardzo mocno na plus, że mamy 56% ponad. Mamy CS, mamy dosyć młodą whisky prawdopodobnie, ale nie kopie ona ani w jamę ustną, ani w przełyk alkoholem. Także tu na pewno zdecydowanie na plus. Mamy 56%, co jest oczywiście dosyć dużą wartością alkoholu, także zobaczymy też przy okazji na chwilę, co tutaj się będzie działo z tą whisky po dodaniu odrobiny wody. Wodę dodaję na oko, ale wydaje mi się, że jest tutaj około 50% w tej chwili, może troszeczkę mniej. Od razu po dodaniu wody, bez oczekiwania jakoś specjalnie długo, Wychodzi troszeczkę naprzód ta dymność, wychodzi troszeczkę wstecz, cofa się ta wypiekowość, ta skórka z chleba, te ciastka maślane. Troszeczkę bardziej na przedzie jest kwaskowatość, są gruszki, są te śliwki, jest jakiś agres i te białe porzeczki. I po chwili, kiedy ta dymność zaczyna sobie troszeczkę ulatywać, wychodzi znowu naprzód trochę więcej tej kwiatowości, tej kwiecistości, tej lekkiej takiej lotności, która kojarzy się z kwiatami. Także trochę mniej wypieków, trochę bardziej dym na przedzie i trochę bardziej owocowość na przedzie. Także całkiem ciekawa opcja. Bardzo fajna whisky. Zdecydowanie wydaje mi się godna polecenia. Zdecydowanie wydaje mi się dużo bardziej godna polecenia niż ten klasyczny, niż ten normalny Arran, który nie jest w CS-ie. Wydaje mi się, że tamten Arran był troszeczkę bez pazura, tak jak go teraz wspominam. Że mamy 20 ppm, nie mamy filtracji na zimno, nie mamy dodanych barwników, mamy CS-a z bardzo fajnej destylarni, która jak widzę po każdej kolejnej whisky, której od nich próbuję, nawet jeżeli są to whisky bez podanego wieku, nawet jeżeli są to tanie produkty, które można kupić za około 100 zł w Polsce, które mają dodane barwniki i są zbite do 40%, to tam też wszystko się w nich zgadza. Także mój szacunek i moje zaufanie, powiedzmy, do destylarni Arran rośnie coraz bardziej z każdym alkoholem, który od nich piję. Bardzo przyjemna opcja, bardzo delikatnie dymna, także wyobrazić sobie można trochę bardziej kwaskowatego, trochę bardziej rześkiego i owocowego Arrana dziesiątkę, ale z odrobiną, odrobiną dymu. Wydaje mi się, że to by mogła być całkiem ciekawa opcja, jeżeli tego dymu by było dużo więcej. Także zobaczymy, co będą robili w destylarni Lagg, ale zanim to zobaczymy, to prawdopodobnie minie jeszcze kilka lat. A na razie Arran Machrie Moor w CS-ie. Bardzo przyjemna opcja, godna polecenia whisky, szczególnie jeżeli kupujecie całą tą historię na temat legend i całą tą historię na temat Fingala i tego takiego fajnego twistu z mitów i legend szkockich. Także to tyle, co miałem dla Was na dzisiaj. Pozdrawiam, mówię do Was Knur Konesur.